Hehe, widzowie, najbardziej rakowe obrazki z FNAFa. To, czego chcieliście, bo poprzedni odcinek bardzo wam się spodobał i był to odcinek z memów, które przeglądaliśmy razem z Chuckenem i wbiliście tam prawie dziesięć tysięcy łapek w górę, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. Natomiast odcinek zrobił sto czternaście tysięcy wyświetleń, jest to ogromny wynik i słuchajcie, jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie też dziesięć tysięcy łapek w górę, nagrywam dla was fangame'a z Security Breach, więc myślę, że warto tę łapę w górę zostawić. Jeżeli chodzi o komentarze z poprzedniego odcinka z memów, jest to prawie pięćset. Oczywiście w tym odcinku również bijemy rekord, bijemy rekord tysiąca komentarzy, więc napisz w komentarzu I oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale, ponieważ bijamy milion subów, więc każda subskrypcja się liczy, więc drogi widzu, zostaw suba z dzwoneczkiem.
Foxy.
A jeżeli chodzi o odcinek z memów, to przybyło nam siedemset trzydziestu ośmiu nowych widzów, tak więc plus siedemset trzydzieści osiem do naszego upragnionego miliona subów. Oczywiście witam wszystkie nowe osoby, a teraz przechodzimy do przeklętych obrazków z FNAFa. I uwierzcie mi, naprawdę będą przeklęte, po których będą śniły wam się koszmary. Dobra, pierwsze co mamy to jakiegoś ciastolinowego Freddy'ego. Okej, może nie jest to jakoś super cursed, zobaczmy co będzie dalej. Are you ready for Freddy? Czy jesteście gotowi na Freddy'ego? Mmm, kto z was chciałby sobie taki chlebek zjeść z Freddym? No, otwieracie tutaj wasz ulubiony chlebak, żeby zrobić sobie pysznego tościka bądź też kanapeczkę z nutellą, a tam widzicie coś takiego. I takie macie, what the fuck is this? Mówiłem wam coś o rakowych obrazkach, Cursed Images. Tu macie pierwszy, najbardziej rakowy obrazek. Ja się pytam, co to jest? Czemu to jest Funtime Freddy i Bonbon? To jest totalnie dziwne. Chyba że to jest jakieś nawiązanie do jakiegoś yy, brzuchomówcy, o którym nie wiem. Nie chcę mieć nic wspólnego z tym obrazkiem. Zdecydowanie to nie jest obrazek dla mnie. <laughs> O nie, Help. Nie! Mogę na to patrzeć. Czemu? Czemu Helpy akurat jest... Jakby widziałem już kilka wcześniej takich obrazków, gdzie ludzie dostawiali głowy animatroników do jakichś przypakowanych kolesi. Nie wiem, co to za trend, nie mam pojęcia, ale dlaczego akurat Helpy? Freddy Faber. O nie, to jest coś na zasadzie łączenia i dostawiania różnych części. Tak jak macie burger i później macie burger albo coś na tej zasadzie. Czemu ktoś Freddiemu zrobił coś takiego? Biedny Freddy, biedny Freddy. Nie.
Nie mogę na to patrzeć, te obrazki są przeklęte. Kto wie, o co chodzi z tym obrazkiem? No widzowie, znacie fabułę FNAFa czy nie? Jaki tutaj dzieciak został pożarty i przez kogo? No, wypowiedzcie się w komentarzu, jak tutaj tacy dobrzy jesteście z FNAFa. Okej, mamy Bellorę, proszę bardzo. Jako...
Pająk.
Trochę dziwne, powiem szczerze, co prawda ona tak wygląda, trochę ma takie nogi, wiecie, takie nóżki, bo ona jest baletnicą, ale szczerze powiedziawszy, jako pająk, nie wiem, do czego to nawiązuje, ale jest to trochę cursed. Obawiam się, że im dalej w las, tym będą gorsze obrazy. <laughs> Dlaczego? Jeszcze się z tą postacią nie spotkałem, ale domyślam się, o co chodzi. Ona jest tak samo pewnie znienawidzona jak Balloon Boy. To jest chyba Balloon Gear. Jeśli się mylę, poprawcie mnie. O nie! O nie! Jeżeli chodzi o skalę jakby rakowości tego obrazka i poprzednich, które obejrzałem, ten dostaje dziesięć na dziesięć. Bellora Thanos? No jak można coś takiego wymyśleć? Jeżeli uważacie, że to jest najbardziej rakowy obrazek tego odcinka, zostawcie łapę w górę. Thanos jako Bellora. Oh shit! Okej, jakby sto procent pewności, że to jest fake, albo i nie. Oh my god, to jest naprawdę curse. To jest chyba bardziej curse niż Thanos. Wybieramy najbardziej przeklęty obrazek. Ten chyba wygrywa wszystko. Co za chory człowiek takie coś zrobił. I ten chłopaszek na środku, taki z przerażoną miną. Oh my god. Dobra, lecimy dalej, let's go. Swoją drogą te obrazki zaploadował Polak, Maro kropka p l. Mam nadzieję, że ogląda ten film. Oj, mamy waszego ulubieńca, Boniacza. Big Chungus. Czy to jest FNAF anime? Czy ja, czy ja co, czy, czy mnie coś ominęło? Jeżeli jest anime FNAFa, proszę mi to podesłać w ty, trybie natychmiastowym, widzowie. W trybie natychmiastowym w komentarzu chcę widzieć anime z FNAFa. Eee, no ja przeczytałem. Five fingers in my ass.
Dwa.
Gdzie jest pierwsza część? Ja się pytam. Gdzie jest pierwsza część? Pięć palców w mojej dupie. To jest Toy Bonnie. Yep. A! Okej, dobra, teraz się dopatrzyłem. Teraz się dopatrzyłem! Boniacz przerobiony na królika. W sensie, że boniacz jest królikiem, więc ktoś wziął ciało królika, przefarbował je na niebiesko i dostawił głowę boniacza. To jest bardzo rakowe, to jest bardzo rakowe. Nie wiem czemu, ale strasznie mi to przypomina jakąś postać z gry Spore. Nie mam pojęcia dlaczego, ale jakby tam właśnie te postacie by wyglądały mniej więcej w ten <laughs> sposób. Takie dziwne elementy stojące, plus kawałek ciała i głowa. Tak właśnie wygląda Bellora z FNAFa przerobiona na postać z Spora? Co jest grane? <laughs> Oh my god, Ennard, to jest Curse. I czy to jest makaron, czy to są kable? Nie, to jest makaron. Oh my god, bo Ennard jest połączeniem czterech bądź też pięciu animatroników, dokładnie nie pamiętam, ale faktycznie on ma bardzo dużo kabli i ktoś... Ktoś wziął tutaj po prostu, do, do, dorobił więcej makaronu i jeszcze te kulki z tego. Co jest grane? Okej, rozumiem, że to jest, y, to jest marionetka, tak? Wygląda tak, jakby się ruszała. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie do swojego pokoju bądź też do salonu i widzicie coś takiego huśtającego się na waszym żyrandolu. Pierwsze, co bym zrobił, uciekłbym z tego pokoju i już nigdy tam nie wracał.
Nie! Mam dość! Foxy, mam dość. Foxy, co sądzisz o tej Chice?
O Boże, ale rakowe, zabierz to sprzed moich oczu.
Nie mam pytań co do tego obrazka. What the... Widzowie, chcielibyście taka Pikachikę złapać do Pokebola? Oh my god! To jest alternatywna rzeczywistość, w której to babeczka trzyma Chikę jako swoją babeczkę, ale to tak naprawdę jest głowa Chiki. Swoją drogą możecie mi podesłać jakieś fanpage na Facebooku, na którym są ciekawe memy bądź też obrazki do przejrzenia. Chętnie to zobaczę, chętnie poświęcę moją psychikę dla dobra waszego, żebyście mieli co oglądać, więc podsyłajcie w komentarzach linki do grup, które chcielibyście, abym sprawdził. Ja się pytam, co to jest? Czemu niszczycie potwory i spółkę? Moja psychika jest teraz